W Wilnie rozpoczął się dziś doroczny szczyt NATO. Postaram się poruszyć wszystkie wątki, jednak nie ukrywam, że skupimy się dzisiaj na tym ukraińskim, a przede wszystkim na ewentualnym wysłaniu polskich żołnierzy na Ukrainę. Czy otrzyma na to zgodę?
Dudu.
I żeby nie było, ja mówię o dzisiejszym wywiadzie, tyle że dla niemieckiego medium. A co do rocznicy rzezi wołyńskiej, no to wiecie, że ja monitoruję temat, jednak dzisiaj oprócz tego, że mamy kalendarzową rocznicę, no to nie za wiele się dzieje. Dlatego też przewiduję mimo wszystko materiał bonusowy dla tych wszystkich, którzy lubią doszukiwać się symboliki, którzy lubią dzielić włos na czworo, no ale już wiem, że dzisiaj tego nie zdążę zrobić. Zapraszam. Witam Was. Zacznijmy od wywiadu dla Bilda. Otóż Śliski Andrzej z wrodzoną sobie gracją po miesiącach pokrzykiwania, że Ukraina musi wejść do NATO, na pytanie, czy Ukraina powinna wejść do NATO, mówi tak. Ukraina teraz w NATO? Wtedy byłaby wojna. Prezydent RP w wywiadzie dla Bild.
Jetzt im Kino.
To jest, kurde, geopolityk. I fragment, który dotyczy ewentualnego wysłania polskich żołnierzy. Duda nie wyklucza stacjonowania polskich wojsk na Ukrainie w przypadku zawieszenia broni z Rosją. Wszystko zależy od tego, jakie to będą porozumienia, powiedział prezydent Duda. Gdyby Ukraina zdecydowała się na rozmowy pokojowe z Rosją i zdecydowano się na operację pokojową, w której zachodni żołnierze na przykład dbają o przestrzeganie zawieszenia broni, Polska wzięłaby udział. Jeśli jest to decyzja NATO, to jako odpowiedzialny członek poprzemy tę decyzję. No i tutaj wątek zawieszamy, by wrócić do niego na końcu. Przechodząc do samego szczytu NATO, no informacją dnia jest to, że prezydent Turcji Erdoğan zgodził się na przystąpienie Szwecji do NATO. W zamian za to oczekuje wznowienia rozmów akcesyjnych do Unii Europejskiej. Oczywiście nikt nie wierzy, myślę, że z Erdoğanem na czele, że te rozmowy skończą się akcesją Turcji. Myślę, że to jest wymówka. Z jednej strony chłop będzie miał narracyjnego samograja w mediach, bo jednak gospodarka turecka w ostatnich latach jest mocno pobijana. W końcu tam jest kilkudziesięcioprocentowa inflacja. Nawet zapomniałem, jak się nazywa ta, co w kosmos lata, ta, co ma tego synomęża. Jak inflacja była na poziomie 16 czy tam 17%, to ona się porównywała do Turcji, gdzie tam jest 50, tak, że w Turcji jest gorzej, no to sobie wyobraźcie. Oprócz tego Erdoğan dostał promocję od Stanów Zjednoczonych na bodajże 80 zmodernizowanych F-16 i zapewne wynegocjował jeszcze dla siebie tematy, o których głośno się nie mówi.
Niby niewiele, ale z drugiej strony on to wynegocjował za to, że sojusz, do którego należy, zostanie wzmocniony. Porównajcie to do postawy Śliskiego Andrzeja, który powiedział, że Polska nie załatwia nic dla siebie.
Bigos, siano, we łbie.
A teraz przechodząc do spraw ukraińskich. Na kilka dni przed szczytem NATO, kiedy no wiadomo, że wtedy już było wszystko dogadane, Wołodymyr Zełenski strzelił focha, że nie zaszczyci swoją obecnością szanownego grona i wahał się do samego końca.
Trzy garnitury mam, nie będę. Nie będę. Nie pójdę. Idę chyba. Chyba idę.
Teoretycznie opłacało się tupnąć nóżką, ponieważ po kilku dniach Wołodymyr Zełenski triumfalnie oznajmił, że udało mu się wynegocjować uproszczoną ścieżkę akcesji do NATO. Mówiliśmy o tym 2-3 tygodnie temu, tyle że wtedy to były przecieki z bliskiego kręgu doradców Józefa Bidena, a on sam te informacje zdementował po 2-3 dniach. Sama rezygnacja z formalnej ścieżki przystąpienia do NATO nie jest niczym nadzwyczajnym. Na przykład my z takiej ścieżki skorzystaliśmy. Jednak dzisiaj okazało się, że nie jest tak różowo i ukraińska delegacja w drodze do Wilna dowiedziała się, że może i ścieżka uproszczona będzie, może i zaproszenie jest, ale na święty nigdy.
A idź, panie, z takim tym.
Cenimy naszych sojuszników, cenimy nasze wspólne bezpieczeństwo i zawsze doceniamy otwartą rozmowę. Ukraina będzie reprezentowana na szczycie NATO w Wilnie, bo chodzi o szacunek, ale Ukraina też zasługuje na szacunek. Teraz w drodze do Wilna otrzymaliśmy sygnały, że pewne sformułowania są omawiane bez udziału Ukrainy. I chciałbym podkreślić, że to sformułowanie dotyczy zaproszenia do NATO, a nie członkostwa Ukrainy. To bezprecedensowe i absurdalne, gdy nie określono ram czasowych ani zaproszenia, ani członkostwa Ukrainy. Jednocześnie dodaje się niejasne sformułowania o warunkach, nawet w przypadku zaproszenia Ukrainy. Wydaje się, że nie ma gotowości do zaproszenia Ukrainy do NATO, ani do przyjęcia jej do sojuszu. Oznacza to, że w negocjacjach z Rosją pozostawia się szansę na wynegocjowanie członkostwa Ukrainy w NATO, a dla Rosji oznacza to motywację do dalszego terroru. Niepewność jest słabością i będę o tym otwarcie dyskutował na szczycie. No i teraz pytanie, jeżeli nie NATO, to co? W takim wypadku najprawdopodobniej będą powstawały tak zwane koalicje chętnych. Mówi o tym Ryszard Schnepf, były ambasador Polski w Stanach Zjednoczonych. Tylko nie wiem, czy on powołuje się na swoje wtyki, czy po prostu czerpie informacje z prasy, bo my o tym scenariuszu mówiliśmy również 2-3 tygodnie temu.
Chodzi o Europejską Czwórkę, Stany Zjednoczone, to jest robocza nazwa, Europejska Czwórka, Stany Zjednoczone, Niemcy, Francja i Wielka Brytania i oni mieliby być patronem Ukrainy, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, ale najprawdopodobniej nie chodzi o pakt, że będą wysyłali żołnierza, tylko będą dostarczali broń, pieniądze, know-how, szkolenia i tego typu tematy. Możliwe, że będą powstawały inne koalicje chętnych, takich chętnych, którzy wysłaliby po prostu swojego żołnierza na misję stabilizacyjną. Ale z drugiej strony, jeżeli mówimy o czasie pokoju, no to myślę, że Rosjanie co jak co, ale wynegocjują dla siebie, by wojska NATO nie mogły wejść na Ukrainę. Jednak możliwości jest wiele, jak na przykład wysłanie błękitnych hełmów. Skoro jest taki wyrywny, a żołnierze NATO nie będą mogli wejść, to może tą drogą.
Dudu.
Jednak pamiętajcie, to wszystko to są spekulacje. Z czasem, kiedy będą do nas dochodziły oficjalne i nieoficjalne komunikaty, będziemy mogli powiedzieć coś więcej. I to tyle na dzisiaj. Jeżeli macie trochę czasu, zostańcie ze mną. Najlepiej wejdźcie na główną stronę tego kanału, rozejrzyjcie się po playlistach, czy coś by Was zainteresowało. No jeżeli kogoś interesują perypetie z moim kompem, <laughs> który stał się w ostatnich dniach oczkiem w głowie, no to przyszła przedłużka, ale nie pasuje.
Ja pierd...
Jednak zamówiłem drugą, która jest w inny sposób skonstruowana, no i powinna jutro przyjść i może w końcu uda mi się zamknąć kompa, może mi się w końcu uda go postawić w pozycji pionowej, no bo teraz mam kompa, który wygląda jak z lat 90., na które <laughs> obudowy kładło się monitor, tyle że ten leży na ziemi. Więc ofensywa giereczkowa jak najbardziej, ale no właśnie wolałbym jednak, żeby obudowa była <laughs> zamknięta, bo po prostu nie mam do tego sił. No i z drugiej strony myślę, że jak skończę montować, to będzie koło godziny 23, no i wtedy zacznie się seans sadu dziadka z UPA, <laughs> czy jaki to tam podtytuł ma. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że każdy z Was jest realnym wsparciem. Wystarczy być, wystarczy pamiętać. Dlatego też odsyłam Was na główną stronę, żebyście się rozejrzeli. Oczywiście, jeżeli Was nie zanudziłem, jeżeli macie czas. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.